Będziemy modlić się zaraz dalej i uwielbiać Pana. Możecie usiąść na moment. Dzisiaj myślę, że jest takie słowo pełne miłosierdzia dla nas, które czytamy. I myślę, że to wszystko zaczyna się w synagodze, kiedy Jezus spotyka kobietę, która od 18 lat miała ducha niemocy. Była pochylona, w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: niewiasto, jesteś wolna od swojej niemocy. Myślę, że to jest to, co Jezus naprawdę ma w sobie, to jest to, że ma oczy zawsze zwrócone na jedną osobę i zawsze ma oczy zwrócone na tych, którzy są najbardziej pochyleni, najbardziej zniszczeni, najbardziej gdzieś pokiereszowani przez życie. I Jezus mógłby mówić wiele rzeczy wtedy, ale nie jest nic napisane o Jego nauczaniu, bo nauczanie wtedy nie jest konieczne i nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co Jezus robi i to, na co Jezus patrzy. To tak naprawdę przyciąga wzrok, to jest Jego miłosierdzie, Jego dobroć. I Jezus zaraz słyszy krytykę ze strony przełożonego synagogi, że nie powinien w szabat tego robić i to myślę, że to doprowadza go do furii. Jezus naprawdę, myślę, miał jedną słabość, <laughs> tak mówiąc po naszemu, tak? Miał słabość po prostu do ubogich ludzi, których widział i uzdrawiał. Jeśli ktoś stanął mu na drodze, to naprawdę on był zawsze oburzony i mówi do niego: obłudniku, obłudniku, dbasz bardziej o swojego konia, czy nie wiem, wołu, cokolwiek, niż o tę kobietę, która 18 lat cierpi. Bardziej myślisz o sobie, bardziej myślisz o twoim dobytku, bardziej myślisz o tym, co dla ciebie jest dobre, niż o tych ubogich i biednych, których masz obok siebie, a oni nie zarażą cię. Oni naprawdę nie przeniosą na ciebie swojego bólu. Oni niosą ten ból w środku. Tylko zacznij się troszczyć o nich, zacznij się modlić za nich, zacznij zabiegać o nich. I zaraz Jezus mówi te przypowieści, które słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Królestwo Boga podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał w swoim ogrodzie. Wyrosło i stało się wielkim drzewem, także ptaki podniebne zagnieżdżały się na jego gałęziach. Święty Marek pisze, że te ptaki naprawdę chroniły się w cieniu tego drzewa. To znaczy, że Jezus sam upodabnia się do takiego wielkiego konaru drzewa, które zaczyna ściągać i przyciągać do siebie tych, którzy potrzebują schronienia, którzy potrzebują ratunku, potrzebują bliskości, potrzebują odpocząć, potrzebują uzdrowienia.
I On mówi, jestem tak jak to drzewo, słuchajcie, chociaż wam się wydaje, że jestem małym ziarnkiem. Być może mnie nie widzisz dzisiaj, być może Jezus mówi, nie czujesz mnie, ale ja jestem nad tobą jak wielki konar drzewa i rozciągam swoje gałęzie nad tobą i ja cię chronię, ja cię będę zabezpieczał, ja będę twoim oparciem, ja będę twoim uzdrowieniem. I ja lubię tę przypowieść, bo to jest przypowieść o tym, jak możemy naprawdę znaleźć ciepło w Jezusie, jak możemy znaleźć Jego bliskość, jak możemy znaleźć Jego czułość. Mi to się od razu kojarzy z taką wielką kwoką, która gromadzi pod skrzydła pisklaki. Jak ktoś ma gospodarstwo, to wie, co to znaczy. Kiedy te pisklaki potrzebują się schronić, szybko zbiegają się z całej okolicy, żeby wejść do ciepłego miejsca. I to jest ten obraz. Jezus mówi, ja jestem jak to miejsce, które was ochroni, to miejsce, które was ocienia, to miejsce, które daje wam ratunek, daje wam bezpieczeństwo. I myślę, że mówi to w odniesieniu do tej biednej kobiety, która 18 lat nie znalazła nikogo, kto by się o nią zatroszczył. 18 lat uważano ją za nie wiem, potępioną i odrzuconą przez wszystkich, a ona po prostu nie miała gdzie iść. Weszła do synagogi, nawet tam, gdzie kobieta nie powinna w ogóle wchodzić. Ona szukała Jezusa. Wiedziała, że Jezus jest jedyną osobą, która może mu pomóc. Tylko Jezus może tak naprawdę ją ochronić przed tymi ludźmi, którzy ciągle patrzą na nią z wyrzutem i patrzą na nią z góry i patrzą na nią też pewnie z takim wzrokiem pełnym przekleństwa. I myślę, że Jezus, kiedy nam mówi tę przypowieść dzisiaj, mówi to tak naprawdę wy też jesteście tymi, którzy staną się jak konar drzewa, jak miejsce bezpieczne dla tych, którzy potrzebują modlitwy, dla tych, którzy potrzebują wsparcia. Darek, nie przeszkadzaj teraz. I myślę, że to jest to miejsce, gdzie każdy może dzisiaj powiedzieć: Panie, przychodzę do Ciebie, ratuj mnie, Jezu. To jest to miejsce, gdzie Jezus chce naprawdę powiedzieć: powiedz mi, co jest w Twoim sercu, nie musisz się bać. To jest bezpieczne miejsce, tutaj nie musisz uciekać przed nikim, nie musisz się wstydzić, nawet najgorszej słabości, największej choroby, nie musisz się bać. To jest to miejsce, gdzie mamy smak królestwa, bo królestwo nie będzie tylko po śmierci. Królestwo jest na ziemi, modlimy się w Ojcze Nasz bez przerwy. Przyjdź królestwo, teraz potrzebujemy zobaczyć Twoje królestwo, Jezu, tutaj, w Mistowie, w Twojej kaplicy. Chcemy doświadczyć, Panie, tego, co przygotowałeś dla nas. Chcemy zakosztować tego i wiemy, że Ty jesteś tutaj. A tam, gdzie Ty jesteś, tam jest Twoje królestwo. Tam, gdzie Ty, Jezu, jesteś obecny, tam jest niebo. Tam, gdzie Ty, Jezu, jesteś, tam jest nasze uzdrowienie.
I dzisiaj myślę, że Jezus też nas zbiera i każdego chce zapytać, powiedz mi, czego potrzebujesz dzisiaj, czego pragniesz? To czasami brzmi tak paradoksalnie, tak jakby On nie wiedział, ile niesiecie w sobie cierpienia, ile niesiemy w sobie próśb i błagań, ale On chce to usłyszeć. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, tak jak w niedzielę do Bartymeusza powiedział, który żebrał i szedł do niego bez już swojej miski i szedł do niego bez swojego płaszcza, szedł do niego przez tłum. Jezus mówi, czego oczekujesz ode mnie, czego chcesz ode mnie? Powiedz mi. I to jest ten ważny moment, żeby powiedzieć wszystko i powiedzieć naprawdę to, co po ludzku jest niemożliwe, bo myślę, że w naszej prośbie wyraża się nasza wiara. To znaczy, jeśli mało oczekujesz, to nic nie dostajesz. Jeśli powiesz, że chcesz tylko mieć święty spokój, to naprawdę to nie jest wyznanie wiary. Wyznanie wiary to jest: Panie, chcę, żebyś uzdrowił z raka. Panie, chcę, żebyś dotknął mojego męża i uwolnił go z choroby, czy z alkoholizmu, czy chcę, żebyś, Panie, przyszedł dzisiaj, uwolnił mnie z depresji. To jest wyznanie wiary dla Jezusa. To jest ważniejsze dla nas niż credo. Przyjść do Niego i powiedzieć, na ile Go naprawdę oceniam jako wszechmocnego Boga. Bo moja prośba wyraża tak naprawdę Jego wartość w moich oczach. Na ile rzeczywiście oczekuję od Jezusa cudu, na tyle wiem, że jest Bogiem, że jest Panem. I dzisiaj to jest ważne, żeby przychodzić z wielkim pragnieniem i z wielką prośbą i z wielkim wołaniem i z wielkim krzykiem do Niego i powiedzieć: Panie, wszystkiego oczekuję od Ciebie, Panie, wszystkiego. Ty wiesz, co tak naprawdę się dzieje ze mną. Dzisiaj przychodzę, bo tylko Ty możesz to zrobić, Jezu, nie ma nikogo. To nie jest przypadek, to nie chodzi o to, żeby szukać gdzieś ratunku. Panie, potrzebuję u Ciebie. Potrzebuję w Tobie znaleźć, Panie. I myślę, że dzisiaj to jest ten moment, żeby też nazwać dobrze i powiedzieć dobrze swoją modlitwę. Ja wiem, że niektórzy się wstydzą i się boją i powiedzą, nie, no niech kto inny powie, może to nie ja, może niech inny wyzna, ale Pan Bóg Ciebie pyta dzisiaj, czego chcesz, czego pragniesz dzisiaj, czego pragniesz dla swojego dziecka, czego pragniesz dla swoich rodziców, powiedz mi, czego chcesz dla siebie. Ja myślę, że On naprawdę patrzy na to i mówię im mniej Mu oddaję, tym mniej otrzymam, bo Jezus daje nam według tego pragnienia, które jest w nas. I dzisiaj wystarczy być może to ziarenko, które Mu przynosimy, wystarczy przynieść Mu ten zakwas. Wiecie, to jest coś naprawdę niewielkiego w porównaniu z trzema miarami mąki. 3 miary mąki to jest ponad 20 kilogramów. To jest jak worek kleju, który używamy tutaj do budowy. Tyle mąki. Tak naprawdę Jezus chce przemienić swoją mocą i On mówi, dla mnie nie ma limitu, dla mnie nie ma granicy, ja wszystko mogę przemienić na Twoich oczach. Wszystko mogę zrobić na Twoich oczach. I Pan dzisiaj mówi, ile tak naprawdę chcesz mi dać. Ja to wszystko zmienię. Ja to wszystko przeobrażę na Twoich oczach. I dzisiaj możemy jeszcze raz stanąć przed Panem naprawdę w uwielbieniu, ale też w takim wołaniu z serca. Panie, potrzebuję cudu, Panie, potrzebuję łaski, Panie, potrzebuję Ciebie, Panie, potrzebuję Ciebie. Teraz będziemy wchodzić w uwielbienie. Uwielbienie różni się tym od prośby, że przestajemy patrzeć na problem, a zaczynamy uwielbiać rozwiązanie problemu, czyli Jezusa. Uwielbienie różni się od naszej codziennej modlitwy tym, że przestajemy myśleć o tym, co naprawdę jest pod naszymi stopami, a zaczynamy wyznawać Panu, że jest mocny, że jest naszym ratunkiem i uzdrowieniem. Dlatego teraz wejdziemy w tę modlitwę, która nas poprowadzi i możecie naprawdę z serca wołać i śpiewać i mówić Mu: Panie, naprawdę jestem pewien, że Ty nie masz rzeczy niemożliwych, że dla Ciebie nic nie jest za duże, że dla Ciebie nic nie jest niemożliwe. Dzisiaj możemy naprawdę zanieść Mu wszystko. Dlatego stawajmy przed Nim teraz i możecie podnosić ręce, możecie naprawdę uklęknąć, tak jak wam wygodnie, żeby wyznać Panu całym sobą: Panie, jesteś moim ratunkiem, jesteś moim Zbawicielem. Ty jesteś tym, który wprowadza Twoje królestwo do mojego życia. Dzisiaj przemień, Panie, tę sytuację, przemień, Panie, to, co człowiek nie potrafi zmienić. Panie, na moich oczach, Panie, dokonaj znaków i cudów, które dokonujesz zawsze, kiedy przychodzisz. Panie, nie chcę tylko słyszeć z opowiadań, ale chcę zobaczyć Twoją moc. Możecie teraz wstać i razem uwielbiać Pana, razem Go wychwalać.
Stworzenie Jezusa stało się wszystko.